Halina Snopkiewicz. Tabliczka marzenia. Nasza księgarnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. jeden. Ludka zastanawiała się właśnie, czy Marek Korcikowski jest już na dnie upadku moralnego, ponieważ przed dzwonkiem dowodził, że jego ulubioną rozrywkę stanowi wciąganie żywych much w odkurzacz elektryczny, kiedy pani Mareszowa wywołała jego nazwisko. Marek, szkoda, żeby twoja wspaniała twórczość tak się marnowała. Niechże te perły nie będą przeznaczone dla jednego adresata, przeczytaj nam. Pani profesorko. Marek miał oczy wbite w ławkę, jakby wstydził się spojrzeć na panią Mareszową. Czy nie mógłbym zamiast tego dostać dwój? Dwóje już dostałeś, o to nie musisz zabiegać, powiedziała pani Mareszowa wesoło i zaraz zmieniła ton. Tylko widzisz, na pewno pisząc wydawałeś się sobie szalenie dowcipny i odważny, więc bądź w odwadze konsekwentny. Dziś mieliśmy przerobić partykułę, a to jest dość nudne, więc chętnie się wszyscy rozerwiemy utworem klasowego satyryka. Masz zeszyt, czytaj. Marek zbliżył się do stolika pani Mareszowej i wziął zeszyt. Otworzył i zaczerwienił się. Spróbował jeszcze raz. Pani profesorko, kiedy teraz to już mi się nie wydaje dowcipne i nie mam zdolności do wypracowań. Pani profesorka wie. Nie zamierzam z was robić Hemingwayów. Chcę tylko, abyście nauczyli się myśleć i wierzę, że ty należysz do tych ludzi, którzy się tej trudnej sztuki nauczą. Jeżeli uważasz, że można się wygłupiać i nie ponosić za to odpowiedzialności, to siadaj i nie czytaj. Co widzę z okien mojego domu, zaczął czytać Korcikowski. Lewą rękę zacisnął w pięść. Z okien mojego domu na pierwszy rzut oka widzę drugi dom. Na drugi rzut oka widzę trzepak. Na trzeci rzut oka widzę śmietnik. Na czwarty rzut oka widzę kawałek trawnika. Na piąty rzut oka widzę przejeżdżający tramwaj. Na szósty rzut oka głąb kapuściany jestem, pani profesorko. W tym wypadku zgadzam się. Nie przerywaj sobie samokrytyką. Dwóje postawiłam ci na dziewiąty rzut oka, więc sama jestem ciekawa, co i na ile rzutów widzisz. Ile tych rzutów? Dwadzieścia pięć, wymamrotał Korcikowski. Klasa roześmiała się już teraz głośno, a Ludka odczuła głębokie zadowolenie. Nieźle Marek dostał po nosie nareszcie. Pani Mareszowa zawsze potrafiła odwrócić każdy wątpliwy dowcip na właściwą stronę, także klasa mogła ocenić jego rzeczywistą wartość. Teraz przyglądała się Markowi, jakby chciała wysądować, czy już ma dosyć, czy też należy pognębić go jeszcze trochę. Ale widocznie zauważyła, że zawstydzona twarz Korcikowskiego powoli wraca do normy, bo kazała mu czytać dalej. Na piętnasty i szesnasty, zaczął Marek. A co na dziesiąty, jedenasty? Bo nie dosłyszałam. Chcesz się przemknąć nad nimi?
Przedszkole czy żłobek, szepnął Marek. Widać było, że już ma dosyć. Klasa, która wiedziała, że pani Mareszowa odwoła się teraz do jej sądu, umilkła. No i co, moi drodzy, słuchamy dalej, czy niech nam i sobie wstydu oszczędzi? Niech czyta, powiedziała Ludka cicho. Niech oszczędzi, powiedział Kazik, wierny satelita Korcikowskiego. Może Marek nam powie, czym się kierował, tworząc to arcydzieło. Chciałeś sobie zakpić z nauczycielki? Masz w tym okresie dwie trójki i jedną trójkę minus. Umówiliśmy się, że co to jest minus? zero przecinek pięć dziesiątych stopnia. To jaką będziesz miał przeciętną? Zależy, w którą stronę pani profesorka zaokrągli. Jak zwykle do dołu. No to dziesięć i pięć dziesiętnych podzielić przez cztery, to jak do dołu. No widzisz, masz jakieś pretensje? Nie mam, pani profesorko, przepraszam bardzo. Tak mi się jakoś głupio napisało. To teraz mam nadzieję, że będzie ci głupio mieć na okres dwóje z polskiego. Możesz usiąść. Wszyscy się zdziwili. Zwykle po każdym wybryku pani Mareszowa długo wałkowała sprawę, ale dziś była chyba zmęczona, albo wypadek nie wydał jej się godny drobiazgowej analizy. Przeszła do lekcji, jak gdyby nigdy nic. A Ludka miała nadzieję, że Marka spotkają większe przykrości. On nie oszczędzał nikogo, a już najmniej Ludkę. Sam potrafił się znakomicie bronić przed drwinami innych. Tego jednego Ludka mu zazdrościła z całego serca. Ona, kiedy spotkało ją jakieś upokorzenie, połykała łzy. Nigdy cięta riposta nie przychodziła jej na myśl od razu. Wtedy, kiedy była najbardziej potrzebna. Później tak, lecz taki odwet jedynie w myślach nie przynosił żadnej satysfakcji. I jakkolwiek od chwili, kiedy wydarzyło się to ze Stefanem, o czym nawet pomówić nie było z kim, Ludka nie reagowała na wszystko z dawną żywiołowością, Marek umiał ją wyprowadzić z równowagi. Miał w klasie zawsze chętnych słuchaczy, ale Ludka przysięgłaby, że na przykład w tych bredniach o muchach i elektroluksie nie o ich podziw mu chodziło. Wyraźnie chciał zgnębić Ludkę, która trzy dni temu przyznała się na lekcji wychowawczej, że marzy o tym, aby zostać biologiem i wziąć udział w jakiejś wielkiej wyprawie naukowej gdzieś w dorzecze Amazonki albo uczestniczyć jako naukowiec w podróży dookoła świata. Pani Maryszowa pochwaliła jej zamiary, połowa klasy zachichotała, połowa zamarła w podziwie, ale Korcikowski natychmiast rozpuścił jęzor. A koleżanka biolog głaszcze na ulicy każdego parszywego kotka, a kiedy osa wpadnie przez okno, to w jaki sposób koleżanka umila jej ostatnie chwile? Miód, gruszki, klapsy, a potem lują szpileczką i do korka, a skrzydełka motylkom będzie koleżanka wyrywać w celach badawczych? Skoro koleżanka, dając przykład kameleona, dowodzi o logice przyrody, to może zechce nam łaskawie wyjaśnić cel i sens istnienia pluskiew i much. Ludka nie dała się sprowokować. Wiedziała, że nie sprosta dyskusji z Markiem. Jego zaczepki zresztą były idiotyczne. Trudno było z nim w ogóle rozmawiać, ale szyderstwa bolały.
Nazajutrz były roboty. Dziewczęta miały sobie szyć spódniczki z płótna harcerskiego. Ludka miała więc w teczce centymetr. Szybko, zanim Korcikowski zdążył się zorientować, o co chodzi, podeszła do niego, kiedy stał odwrócony do niej tyłem i zmierzyła mu czaszkę. A właściwie starała się wywołać wrażenie, że udało jej się zmierzyć makówkę Korcikowskiego dokładnie. Machając centymetrem, powiedziała powoli, głośno i jakby z głębokim namysłem. Obwód głowy jak u Rezusa, więc i objętość mózgowia nie może być większa. Nie była to prawda. Ludka wiedziała, że rozum nie zależy od objętości mózgowia. Poza tym Korcikowski miał głowę zupełnie przeciętną, wielkości średniego arbuza, ciemną, ostrzyżoną na jeża. Ale ważne było, że coś tak lekceważącego usłyszał. Potem Ludka mówiła do Jadzi, że przekrój mózgowia i przekrój kapusty są zastanawiająco podobne i u jednych z czasem podobieństwo przechyla się na stronę mózgowia, a u drugich na stronę kapusty. Może to wszystko było bronią brudną, ale efekt też był. Korcikowski za nie mówił, wszyscy to widzieli. Chociaż w klasie mówiło się na niego burbonik, w czym niby miała się mieścić pogarda dla jego elegancji, w tonie, w którym wypowiadano to ironiczne określenie, było jednak sporo szacunku. A tu, gdy Ludka po tym rezusie wyszła z klasy prawie szczęśliwa, że Korcikowskiego zatkało, on się podobno zaczerwienił ze złości i nazwał ją zieloną pluskwą. Dobrze, że nie wymyślił czegoś ciekawszego, czegoś, co przylgnęłoby do Ludki. Wszyscy, z wyjątkiem niej, natychmiast o tym przezwisku zapomnieli, no bo kto to widział zieloną pluskwę? Świadczyła tylko o bezsilności Marka i o tym, że nawet u niego złość zabijała refleks. Zorientowała się, że prawie nie słyszy, co mówi pani Mareszowa. Tak ją pochłonęły myśli o Korcikowskim. Teraz jakby chciał wynagrodzić pani Mareszowej swój wygłup, siedział, upozowany na wzorowego ucznia, wyprostowany, uważny, grzeczny, rozumiejący. Och, baran jeden, pomyślała Ludka. Gdybym była chłopcem, tak palnęłabym go pięścią w arbuz, że raz na zawsze by się ode mnie odczepił. Dwa. Kiedy pani Mareszowa kilka dni temu zadawała im to wypracowanie domowe, co widzę z okien mojego domu, i tak pięknie mówiła o tym, że trzeba umieć patrzeć nie tylko w gwiazdy, ale i blisko, bliziutko, że może ktoś obok nas potrzebuje pomocy, że może moglibyśmy być użyteczni i tak dalej, Ludka zdrętwiała. Przeraziła ją myśl, że może pani Mareszowa jakimś cudem odgadła, co Ludka widzi tak wyłącznie i naprawdę z okien swojego mieszkania. Pani Mareszowa wiedziała o nich najrozmaitsze rzeczy. Pojęcia nie mieli skąd. Nie znosiła skarżypytów, było więc sprawą wykluczoną, żeby miała w klasie swojego agenta, jakiegoś Lizusa. Zresztą jaki agent mógłby przeniknąć tajemnicę serca Ludki? Nigdy nikomu nie zwierzyła się z tego, nawet Jadzi.
Wypracowanie było więc, musiało być zwyczajnym zbiegiem okoliczności. Ale tego dnia Ludka wyciągnęła swój piękny zeszyt oprawiony w skórę, zamykany na kluczyk i zamiast wypracowania do szkoły zaczęła pisać. Nigdy nie napiszę do pana listu, bo mi z pewnością zabraknie odwagi, ale chciałabym, żeby pan wiedział, że... Nie potrafiła sprecyzować, co chciałaby, żeby wiedział ten pan. Chciałaby, żeby wiedział wszystko. Przeświadczenie, że ten pan nigdy się o tym nie dowie, właściwie nie przeszkadzało jej. I tak mówiła mu wszystko. Może tylko właśnie w ten sposób umiała do niego mówić, bo kiedy temu panu upadło w sklepie dziesięć złotych, Ludka podniosła je i podała bez słowa. Ten pan powiedział: o, dziękuję ci bardzo, i kupił słoik zielonego groszku, puszkę kawy Marago i majonez. Włożył do zamszowej aktówki i wyszedł ze sklepu. Ludka miała kupić kilogram mrożonego szpinaku, ale kupiła groszek. W domu powiedziała, że coś jej się pokręciło. Dawno nic jej nie smakowało tak jak ten obiad. Ten pan i ona jedli tego dnia to samo. Lecz kiedy rozmyślała o zdarzeniu w sklepie, była na siebie wściekła. Taka szansa. Można by powiedzieć po prostu: proszę pana, to jest Nika, ja zbieram, może panu dam kościuszkę. Nie zbierała, ale można było tak powiedzieć. Ten pan na pewno by się zgodził, co by mu na tym zależało. A tu nic, oddała Nikę, nawet nie powiedziała proszę, pieniądze panu wypadły i w ogóle to pan ma rozprutą z boku portmonetkę. Cudownie było pomyśleć, że temu panu nie miał kto zaszyć dziury w portmonetce. No a ten pan nie mógł zwracać uwagi na takie drobiazgi, bo ten pan, ten pan, ten pan był wielkim biologiem i samotnym żeglarzem, i genialnym pisarzem, i Abelardem, i zwycięzcą w wyścigach samochodowych, i Frankiem Sinatrą, i odważnym pilotem, ale nade wszystko był Thorem Heyerdahlem. Już nie tylko zewnętrzne podobieństwo, choć to było uderzające, ale także jakiś zapał, entuzjazm, jakaś energia, która z niego promieniowała, kiedy szedł ulicą bardzo wyprostowany, z podniesioną głową, czy kiedy się schylał, żeby zajrzeć pod maskę swojej Skody tysiąc M B. Nawet kiedy wynosił śmieci w żółtym plastikowym kubełku, nie było to zwyczajne wynoszenie śmieci. Na pewno utrzymywał swoje mieszkanie w idealnym porządku, ale czynił to chyba mechanicznie, nie poświęcając temu żadnej myśli. Ludka była o tym głęboko przekonana. Ich bloki mieszkalne stały naprzeciwko siebie, oddzielone małym skwerkiem, na którym rosły bratki i anemiczna topola. W oknie tego pana wisiała żółta zasłona, co w zestawieniu z kolorem kubełka upewniło Ludkę, że on ma słabość do żółtej barwy, która często zakrywała okno przez cały dzień.
Ludka wyobrażała sobie, że ten pan siedzi wtedy w fotelu, może pali fajkę i w półmroku obmyśla jakieś wspaniałe rzeczy, z których wszyscy się trochę podśmiewają, nie wierzą w nie, ale ona, Ludka, pojęłaby to natychmiast, gdyby jej tylko powiedział. A to z kaczeńcami na wiosnę przebaczyła mu już dawno. To zresztą wcale nie była jego wina, po prostu sam pomysł był rozpaczliwy, żałosny. Niepotrzebnie to odchorowała i zupełnie durnie dostała przez to dwóje z fizyki. Już kiedy wyjmowała wieczorem te kaczeńce ze swojego wazonu, były nieco zmaltretowane, bo trzymała je od południa i chyba uliczna kwiaciarka sprzedała je niezbyt świeże. Więc co dopiero mówić, skoro przeleżały na masce samochodu całą noc bez wody. No tak całkiem bez wody to nie. Ludka zawinęła końce w wilgotną watę, okręciła kawałkiem folii, którą odcięła z woreczka do przechowywania pieczywa. No więc niby powinny się trzymać, powinny przetrwać, nie przetrwały. Kiedy rano z bijącym sercem stała w oknie i czekała, aż wyjdzie ten pan, już wiedziała, że jest źle. Smutno wyglądał ten bukiet, ale nic się już nie dało zrobić. Nie można było pójść i zabrać go, bo mógłby ją ktoś zobaczyć i cała sprawa wyszłaby na jaw. Żeby jeszcze ten pan wyrzucił kaczeńce jakoś tak z namysłem, żeby to choć świadczyło, że je dojrzał, że coś mu to powiedziało, ale nie. On je zsunął z samochodu nieuważnym ruchem, takim jakim się otrzepuje pyłek z ubrania. Właśnie przez ten gest chorowała. Nie mogła jeść i nie wiedziała na lekcji, co to są wektory. No bo oczywiście nawet nie marzyła o tym, żeby je zabrał, zasuszył czy coś podobnego. On miał je tylko dostrzec, uśmiechnąć się, zorientować, że jest ktoś, kto go, kto, no mniejsza z tym, o co chodziło. On się tylko powinien uśmiechnąć, jechać sobie radosny przez miasto, powinien mieć cudowny dzień, wszystko mu się miało tego dnia udać. Ludka dałaby wiele, żeby wiedzieć, gdzie ten pan pracuje i kim jest. Mieszkał sam, to było poza wszelkimi wątpliwościami. Na jego drzwiach nie było żadnej wizytówki, naturalnie, jeśli jej się nie pomyliły drzwi, kiedy wreszcie zebrała się na odwagę i po długich rachunkach trzecie okno od lewej na drugim piętrze to będą drzwi na lewo albo środkowe, poszła tam. Właśnie, albo. Zdecydowała, że środkowe, bo przed nimi leżała piękna, puszysta wycieraczka, a przed tymi na lewo zwykła brudna szmata. I zaraz uciekła, a drugi raz tam pójść to było ponad jej siły. Nic nie pomogło tłumaczenie sobie, że może mieć kogoś znajomego w tej klatce schodowej, że idzie z wizytą albo coś takiego. Zbiegła ze schodów pędem i była przekonana, że pani z siatką pełną zakupów ciągnąca za rękę rozwrzeszczanego chłopca, którą minęła na schodach, domyśliła się wszystkiego. Przeprowadzenie jakiegokolwiek wywiadu także było przeciwwskazane. Każdy by się zapytał, o co chodzi.
A zresztą jaki wywiad, u kogo, gdzie? A czy to w końcu było takie ważne? Istotne było, że taki ktoś żył, oddychał, chodził i że Ludka mogła na niego patrzeć. Któregoś dnia wpadła na pomysł tak genialny, taki bez pudła, że aż ją oszołomiła własna mądrość. Gdzie jest powiedziane, że ona ma trzepać chodniki na ich trzepaku? Tamten trzepak, jego trzepak, był bardzo blisko Skody tysiąc M B, więc jak on tylko zejdzie do samochodu, to ona natychmiast za chodnik i trzepaczkę i tak raz, drugi. To było takie proste, tak na pewno miało się powieść, że odkładała ustawicznie realizację tego planu na następny dzień, bo najlepiej było o tym rozmyślać. Na przykład, że on powie, a co to tak pani ciągle trzepie? A ona odrzeknie, a tak sobie, proszę pana, albo jeszcze jakoś inaczej to się potoczy. Tylko czy ona zdąży dolecieć z chodnikiem do jego bloku, zanim on odejdzie? Postanowiła zmierzyć dokładnie czas, co do sekundy. Trzy. Ludka miała tę przewagę choćby nad takim Markiem Korcikowskim, że była za granicą. Nie bardzo to prawda daleko, ale zawsze. Była wpisana do paszportu mamy. Mogła sobie wymienić pieniądze i celnik otworzył jej walizkę. Po powrocie było co opowiadać Jadzi. Ale tych spraw najważniejszych, tych naprawdę opowiedzenia wartych, opowiedzieć nie było można. I Jadzia by doszła do wniosku, o, jeszcze jedno z błazeństw Korcikowskiego. Tak szedłem, szedłem i doszedłem do wniosku, że E równa się M C kwadrat, a potem się okazało, że ktoś tam już był. Że Ludka jest stuknięta. W ogóle ta sprawa, te wszystkie myśli, marzenia i plany sięgały bardzo daleko w przeszłość. Także siedem lat wstecz, może sześć, kiedy Ludka na urodziny dostała od Stefana globus. Owszem, globus miał pewien związek nawet z tym panem. Tak, od globusa to się zaczęło. Z tym panem konkretnie to od Kontiki. Bardzo to była dla Ludki skomplikowana historia, ale co nie było skomplikowane poza zjedzeniem obiadu? Zresztą nawet zjedzenie obiadu w stołówce szkolnej nie było proste, bo do kotletów nie dają noży, bractwo się rozpycha łokciami i Ludka w połowie przez nieuwagę wylała Korcikowskiemu na spodnie trochę zupy pomidorowej z makaronem. To już za zieloną pluskwa, nie z podłości charakteru. Potem nawet było jej jakby żal Korcikowskiego, bo to taki elegancik, zaraz poleciał do umywalni, szukał z woźną jakichś szczotek i czyścił, czyścił. A do Ludki nie odezwał się ani słowem, tylko ją zmiażdżył spojrzeniem. Przez dwa dni nawet jej nie zaczepiał, z pogardą i niesmakiem odwracał od niej wzrok. Nie, no zdecydowanie w stosunku do Korcikowskiego nie miała żadnej taktyki.
Nawet jeśli coś planowała, wystarczyło, żeby spojrzała Korcikowskiemu w oczy, zobaczyła tę straszliwą kpinę ze wszystkich i wszystkiego, tę bezczelność i zaraz zapominała o postanowieniach i robiła albo mówiła zwyczajną głupotę. Co na przykład z tego, że mu raz powiedziała, a idźże ode mnie, ty zakuty łbie, skoro i cała klasa, i Ludka, i Korcikowski wiedzieli, że on nie ma zakutego łba. Nerwy i tyle. Ludka skończyła chyba osiem lat, kiedy dostała od Stefana ten globus. Zdumiona patrzyła na kolorową kulę. To jest ziemia. Ziemia się kręci, powiedział brat. E, tam się kręci, zakwestionowała Ludka. A jednak się kręci, odparł Stefan. Długo przyszło Ludce czekać, żeby zrozumiała, że kogoś i kogo cytował i dlatego się z niej tak serdecznie śmiał. Stefan popchnął globus palcem i rzeczywiście ziemia obróciła się parę razy. Mogła się kręcić, ale co to za ziemia na stole w kuchni, nędzna mała karykatura, którą można odjąć w każdej chwili jedną ręką. Ale Ludka dorosła przecież. Udało jej się zdobyć pewne wyobrażenie o tym, czym jest ziemia. Pokochała globus, starannie polakierowała jego powierzchnię chemolakiem, żeby się nie uszkodził, bo kiedy jeszcze mieszkali w tym starym domu, globus od wilgoci zaczął łysieć i złaził z niego kawałek Kanady i wybrzuszała się Ameryka Południowa. Zauważyła, że słowo ziemia często pisze się małą literą. I to nie tylko ziemia taka w doniczkach pod pelargonie, ale ziemia, planeta, okruch kosmosu, na którym wypadło ludziom żyć, rozumieć, poznawać. A taki Mars, Wenus, Jowisz czy Saturn, o których mało wiemy, zaledwie coś o atmosferze i ilości księżyców, zawsze dużą. Na znak protestu przeciwko temu brakowi szacunku ona postanowiła manifestacyjnie pisać Ziemia zawsze dużą literą. Było ich czworo rodzeństwa, a teraz została tylko Ludka. Stefan, przedwojenny, najbardziej przez rodziców ukochany, najstarszy brat, najmądrzejszy, najlepszy. O Boże, dlaczego on tak postąpił? Teresa, okupacyjna, co to aż strach, aby dziecko rodziło się w takich czasach. Jakaś bomba podobno wybuchła parę metrów od domu i to właśnie w momencie, kiedy Teresa się urodziła. Mama się przeraziła. Sądziła, że Teresa będzie głucha, ale na szczęście nic takiego się nie stało i Teresa skończyła szkołę muzyczną. Barbara, która jak tylko się urodziła, to było od razu widać, że nie będzie żyć, taka była ładna, no i umarła w dwie godziny po urodzeniu się. Ale Barbara żyła nadal w każdą wigilię Bożego Narodzenia, przy każdym dzieleniu się opłatkiem czwartego grudnia każdego roku i jeszcze w inne dni. Wtedy wszyscy z szacunkiem dla załzawionych oczu mamy zaczynali mówić szeptem, wyobrażali ją sobie piękną i doskonałą, a mama liczyła, ile to by już Basia miała lat i przewidywała, co by robiła. I Ludka.
Jakaś niechciana i przypadkowa, taka nie wiadomo po co ludziom dziecko na starość, ale jak już ma być, to niech będzie. Rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Mama mówiła tak do swojej przyjaciółki, że nie myślała już o żadnych dzieciach, że sobie nie wyobrażała, że ją coś takiego spotka i mówiła to w czasie, kiedy Ludka miała właściwy pogląd na maligna o bocianach. No więc taka trochę na początku niepotrzebna, trochę nie wiadomo skąd, a potem bardzo przez wszystkich kochana i rozpieszczana, jedyna pociecha w domu na podeszłe lata, żyła sobie i chodziła do dziewiątej klasy ogólniaka. Teresa po skończeniu średniej szkoły muzycznej zaledwie wzięła udział w podyplomowym koncercie. Ludka siedziała w pierwszym rzędzie i aż puchła z dumy. Wyjechała na jakiś obóz do Związku Radzieckiego. Wszyscy w domu byli tym niesłychanie przejęci, bo poza służbowymi wyjazdami Stefana był to ich jedyny bezpośredni kontakt z zagranicą. Mama proroczo i słusznie się bała, że taka młoda dziewczyna pojedzie na wakacje tak daleko. Teresa podczas zwiedzania Leningradu poznała Alka Łotysza i po roku dramatycznych pertraktacji z mamą wyszła za niego za mąż. No to teraz będą koncerty na rondelki i pralkę elektryczną, ubolewał ojciec, który chciał widzieć córkę jako wielką pianistkę. Sceptycyzm ojca nie sprawdził się. Teresa zamieszkała z mężem w Rydze i wstąpiła do konserwatorium. To właśnie u nich była z wizytą Ludka. Teresa i Latawiec, tak się właśnie w rodzinie nazywało Łotysza, bo był specjalistą od maszyn elektronowych i ciągle gdzieś jeździł. Zaprosili całą rodzinę na miesiąc do siebie. Wszyscy codziennie jeździli do Jurmali, w czasowej miejscowości położonej nad morzem i odległej od mieszkania Teresy w Rydze o pół godziny jazdy pociągiem elektrycznym. To był dla Ludki niezapomniany miesiąc. Zwiedzała Starą Rygę i Ryski Port, była w filharmonii, operze, operetce i w teatrze. Nic nie rozumiała, ale to tylko potęgowało jej zachwyt. Latawiec dał jej gruby album znaczków z florą. Wyraźnie jej się podlizywał, bo choć rodzice przełamali już nieufność do zagranicznego zięcia, Latawiec nadal podrywał rodzinę bez wytchnienia. Znosił bilety, próbował mówić po polsku, przygotowywał na kolację łotewskie specjalności. Ludka zrozumieć nie mogła, jak on z pogodnym uśmiechem wytrzymuje rodzinne leżenie na plaży, koce i ciągłą obawę mamy o to, że będzie deszcz. Latawiec był sierotą, wychowanym w domu dziecka. Ojciec jego zginął na wojnie, a matka umarła. On sam rzadko o tym mówił. A jeśli tylko coś mówił, Ludka od razu miała łzy w oczach, a mama podejrzanie szybko szła do kuchni zrobić herbatę. Wszyscy w końcu znakomicie zrozumieli to, co Teresa wiedziała od początku i co cierpliwie tłumaczyła mamie, że on się cieszy, iż ma rodzinę, że jest ktoś, o kogo może się troszczyć i kto się troszczy o niego.
To właśnie Ludka opowiadała Jadzi jakieś dziesięć razy, jeszcze to, jak z latawcem tańczyła Charlestona w Jurmali, w bardzo eleganckiej restauracji nad samym morzem. Szkoda tylko, że to morze to był ten sam Bałtyk, co i u nas, a nie jakieś inne. I że zwiedzała obóz pionierów i że pionierzy, kiedy się dowiedzieli, że mają zagranicznego gościa, prześcigali się we wręczaniu jej drobnych upominków, a ona dla nich nie zabrała nic i było jej niewymownie głupio. Dopiero latawiec zawiózł ją tam na drugi dzień samochodem i dał jej swój album z fotografiami Warszawy i dwie lalki z naszej cepeli, że jak dała to pionierom, oni ją poprosili o dedykację i że pierwszy raz w życiu żałowała, że nie dość pilnie uczyła się w szkole Iwana. Ale na szczęście oni też chcieli mieć zagraniczną dedykację, więc mogła pisać po polsku i że szarpnęła się na wielki gest, bo napisała: przedstawicielka klasy dziewiątej A ze szkoły ogólnokształcącej w Warszawie Ludmiła Balwikówna. W czym zresztą było drobne szachrajstwo, przecież wtedy zaledwie zdała do dziewiątej klasy. No ale w każdym razie dzięki niej ich klasa figuruje w albumie i księdze pamiątkowej. Ale to najważniejsze zdarzyło się na cmentarzu. Było to w przeddzień wyjazdu i nareszcie prognozy pogody wygłaszane przez mamę sprawdziły się, padał deszcz. Rodzice z latawcem poszli na jakąś techniczną wystawę, gdzie była eksponowana maszyna projektu latawca. Ojciec poszedł z prawdziwego zainteresowania, mama z grzeczności, a Ludka była już tam któregoś dnia z Teresą, kiedy wracały ze sklepów. Długo stała przed maszyną i dla przyzwoitości z uznaniem kiwała głową nad tym dziwolągiem. Ludziku, powiedziała Teresa, chcę cię zawieźć na ten cmentarz. Rodziców już tam zaprowadziłam, kiedy ty byłaś z Alkiem w kinie. Na cmentarz? Teresa, ty jesteś kopnięta, a kogo ja tam mam na tym cmentarzu? Ludziku, nie o to chodzi. Nie będziemy palić świeczek tak jak u nas, tylko zobaczysz, jak oni to pielęgnują, no zobaczysz. Kto nie był na tym cmentarzu, ten nie był w Rydze. Daleko to, bo gdybym miała przez jakiś cmentarz nie być w Rydze, no to jedźmy, odparła Ludka bez przekonania, bo w telewizji akurat nadawali polski film. Dosyć daleko, ale warto, powiedziała Teresa. Czy ja naprawdę muszę? Spróbowała Ludka. Musisz, absolutnie musisz. To jest niezwykły cmentarz. Ubieraj się, Boża krówko, leniu przebrzydły. Nie było wyjścia. Charakter Teresy zdaje się wyleciał wprost z pieca hutniczego. Jeszcze nikt niczego z Teresą nie wygrał. Kiedy Ludka sobie przypomniała, jak Teresa ćwiczyła godzinami w czasie upałów przy zamkniętych oknach, żeby sąsiedzi nie zwariowali, nie wiedziała, czy ma siostrę bardziej podziwiać, czy bardziej nad nią ubolewać. A kto tam leży na tym cmentarzu? Pytała Ludka w autobusie. W ogóle lubiła głośno po polsku mówić w środkach miejskiej komunikacji, bo wtedy czuła się cudzoziemką, zagraniczną turystką. Ludzie się do niej uśmiechali i często odstępowali jej miejsce przy oknie, żeby lepiej mogła przyjrzeć się miastu.
Bohaterowie ich wojny narodowej i Rainis. Na nazwisko Rainis kilka osób natychmiast zareagowało. Zaczęli coś mówić do Teresy po rosyjsku i po łotewsku na przemian. Teresa odpowiadała, kiwała głową, pewnie dziękowała. Widzisz, powiedziała do Ludki, tu wszyscy to wiedzą, informowali mnie, jak mamy tam dojść. Kto to jest ten Rainis? Wielki łotewski poeta, wysiadaj, to tutaj. Tłumaczony na polski? A wiesz, że nie wiem, no chyba nie. Ja już czytam po łotewsku. Trudno? Jak w każdym obcym języku na początku. No, to jest ten cmentarz. To jest cmentarz? Właśnie, widziałaś coś takiego? Weszły przez bramę do pięknego parku i długą aleją wysadzaną drzewami szły obok różnokolorowych klombów z kwiatami. Tylko tabliczki mówiły, że to nie są zwykłe klomby. Istotnie nigdy nie widziała takiego cmentarza parku. Zatrzymały się na końcu alei, gdzie rosły dwie brzozy. Jedna z nich miała gałęzie opuszczone do dołu, a druga, co niesłychanie zdziwiło Ludkę, wszystkie liście miała zwrócone ku górze. To jest właśnie grób pomnik Rainisa, powiedziała Teresa. Podeszły blisko. Nie Mickiewicz, co mam się wzruszać, pomyślała Ludka, która czuła się trochę niewyraźnie. Te brzozy, żywe symbole żalu i triumfu życia. Teresa, co tu jest napisane na podstawie pomnika? W takim dowolnym przekładzie to będzie, no to jest fragment wiersza Rainisa, stanę silny naprzeciw słońca. Stanę silny naprzeciw słońca. To musiał być wielki poeta. Wystarczyło jej tych kilka słów, żeby wiedzieć. W tych słowach było wszystko to, o czym wiedziała Ludka, a czego nie potrafiła nazwać. Całe ludzkie zuchwalstwo i mądrość, i siła i słabość, i lekkomyślność, i szaleńcze wyzwanie rzucone światu, i nierealne zamierzenia alchemików, i eliksiry, i lekarstwo na raka, i śmierć Lumumby, i wyprawa Kontiki, i pracownie wielkich biologów, i plany Leonarda da Vinci, i nawadnianie pustyni, i piramidy faraonów, i państwo Inków, i świat taki, jakim będzie za paręset lat, i loty kosmiczne, i wędrówki przez dżunglę, i jej wahania, czemu poświęcić życie, biologii czy archeologii, i to, od czego chciało się płakać bez powodu, i to, co Ludka czuła do tego pana, i ona cała ze swoimi śmiesznymi marzeniami, kiedy pokochała globus, że chciałaby objąć świat.